Bo że jest pełno ludzi?
Sol, a ja żyję, mam 1200 krwi. 12K krwi. <laughs> Nie mam złamanej nogi.
Jebany.
<laughs>
Ja mam złamaną głowę, znaczy głowę, nogę <laughs> i tego, kurwa. Jak nie dostanę morfiny, to są udupione, nie? Ja już ledwo żyję.
A ja bym ci zrobił transfer, ale zrobiłem tym śmiechu i on zginął przed chwilą, a ja mu transfer zrobiłem.
<laughs> No.
Bo śmiechu jest śmieszny i tyle.
Nie, nie. Ale ja pójdę na lotnisko, to ci przyniosę morfinę, ale jutro to było.
No,
No bo dzisiaj w nocy jedynie.
Dzisiaj w nocy jak będę, chyba też pójdę. Wybierzemy się razem.
To dużo ludzi gra.
To będzie późno w nocy. Będziemy tak około 9:00, 10.
ja mogę być. Ja mogę być. Tylko
To inaczej, to zróbmy tak może.
Ja będę.
Sorry, że się tak rządzę. Wiem, dałem i to ostro. Także wcale nie chcę mnie słuchać, to fakt. Ale mam propozycję. Możemy zrobić tak, że spotkamy się nie w jebanym, kurwa, w dupę wyjebanym, pierdolonym w odbyt w Starym Soborze, tylko kurwa nowy sobór gdzieś na przykład. To jest tylko propozycja, albo jeszcze dalej. I z tamtego miejsca, obojętnie jakie serwery, nie? Po prostu się tam gdzieś spotkamy w jednym miejscu i stamtąd pójdziemy do lotniska.